Cześć, z tej strony aslani. Kontynuujemy naszą przygodę w The Legend of Zelda Phantom Hourglass. Jestem na Isle of the Dead. No i w sumie już tutaj wszystko zrobiłem, co było możliwe. A, no i opuszczam tą wyspę, bo co? I nawet mogę sobie już ją wykreślić. Od razu. Mm. Coś tu było? Dobra. Okej, czyli oficjalnie ta wyspa już jest obrabowana. Czemu kliknąłem na wyspę? Chciałem kliknąć na mapę. Jeśli kurczę, coś, nie wiem, czy tutaj nie ma gdzieś jakiejś wyspy jednak. Chyba będę musiał popływać i sprawdzić to. E, co ja robię? Co ja też robię? Mm, dobra. Tu sobie zapiszę tak normalnie. Okej, jestem gotowy na po-, do podróży. Jeszcze, jeszcze save state. I płyniemy, panie Lineback. Mhm, dobra. Będę chciał sprawdzić to miejsce oraz to miejsce. Albo nawet tu gdzieś. Sam nie wiem. Zaraz, ale wolę... O, mam zreperowany statek. Całkiem spoko. Tam są ci piraci. Pewnie i tak się na nich natknę, jak będę tędy płynął, ale dobra. No już widzę ich nawet. No, muszę się rozejrzeć, czy nie ma tutaj przypadkiem jeszcze jakiejś wyspy. Głowy nie dam sobie uciąć. Ale jestem prawie pewien, że są tylko tutaj dwie. A nie darowałbym sobie tego, jakby, jakbym ominął jakąś fajną wyspę. Dobra, udało mi się pozbyć... Nie, jeszcze płynie. Dobra, udało mi się ten duży statek zniszczyć. I statek mały też został zniszczony. Okej. Wydawało mi się, że tutaj są trzy statki. No jasne, że tam jest jakaś wyspa.
To, czyli dobrze, że jednak się tutaj rozglądnąłem. Coś mnie goni. Ej, ten pocisk to trochę daleko leciał. Jakiś pirat mnie gonił. Tutaj co? Mnie atakuje znowu oczy. Dobra, chcę odkryć... Chcę zauważyć tą wyspę. Panie Link, czy zech-, zechcesz zauważyć ją? No nie no. Nasz bohater jest po prostu ślepy i nie widzi wyspy, chociaż jest od niego pięć metrów. No wow. No nie, pięć metrów od niego to nie jest. Trochę przesadziłem. To jest jakaś mała wysepka. Nie mam bladego pojęcia, co tu mogę znaleźć. Obstawiam, że tu jest jakaś minigra, ale... Co tam pływa? W oddali, aha. Statek sklepikarza, to spoko. Sobie go odwiedzę może. Aha, dobra! Wiem. Zupełnie zapomniałem o tej wyspie. Znaczy w sumie myślałem, że ta wyspa, je-, to miejsce jest w drugiej części Zeldy na D S K Spirit Tracks. Ale to jednak tutaj. Okej. Czyli w sumie pobawię się na tej wyspie teraz. To chyba jest na czas. Tu jest taki ogromny labirynt z kolcami, z różnymi ruchomymi ścianami i tak dalej. I to chyba jest w doda-, na dodatek na czas. I w sumie zrobię sobie teraz, skończę tą wyspę w tej chwili. Tak więc sobie teraz tutaj zapiszę i spróbuję się z tym zmierzyć. Treasure Maze. E, rules. Aha, czyli to jest na czas i muszę uderzać tych, e, boing oink.
Okej, labirynt ma trzy poziomy trudności. Dobra, spróbujmy się z tym zmierzyć. To jest poziom początkujący, dwadzieścia rupii za próbę. Aha, dobra. Save state'cik. I może sobie wezmę grappling hooka. Okej, tu jest jeden, drugi, trzeci, czwarty. Mogę sobie ich jakoś zaznaczyć szybko na mapie? Fajnie by było. Mogę. Tu jest jeden, drugi, trzeci, czwarty. No to lecimy. O, nie wiem, czemu tędy poszedłem. Wydaje mi się, że to mnie gdzieś doprowadzi. Tu są kolce, tu jest u góry kula. Powinienem... Dobra. Trochę to źle idę. Ale tu jest jeden z nich. Więc go już sobie uderzę. Wow. Otarłem się o te kolce, naprawdę. Pierwszy uderza... został uderzony. Którędy teraz tak pójść, żeby było ekonomicznie? Tędy, tędy nie mogę przejść. To trochę lipa. Mogę się przyciągnąć tam? A, mogę tak zrobić. Ale co mi to da, skoro tam mam kolce? Są tu w ogóle jakieś skarby? O, mogę tu wejść? Mogę. Co to mi da? Aha, te kolce. Teraz gdzie? Teraz tu. Tu jest kolejna kula. Co to daje mi? Aha, tutaj te malutkie. Ja chcę się poru-, poruszać tam gdzieś do góry. Nie tędy. O, tędy, tędy, tędy. Gdzie on jest? A, tutaj jest. Okej.
Numer dwa. I tam jest trzeci po lewej jeszcze. Dobra, tędy nie przejdę. O, fast, fast, fast. Mam nadzieję, że tędy jakoś przejdę. On jest chyba tam u góry. Mogę się tędy jakoś przyciągnąć? Do czegokolwiek nie mogę. Trochę lipa. A, tu jest. Spoko. Okej, teraz muszę wyjść. Wow, skończył się czas. Ale okej. Już wiem mniej więcej, jak to zrobić. O, poproszę o... Poproszę o uderzenie kuli. A oni są w tym mie- w tym samym miejscu. Ach, muszę sobie jeszcze raz ich oznaczyć. Bo nie będę pamiętał. Okej. Myślę, że ten najpierw, potem ten, ten i na końcu ten. Jakoś tak. Dobra, to lecimy. Hop. Tak, zdecydowanie ten najpierw. Wow, tu mogę strzelić łukiem, co to mi da? Da mi to most. Dobra, ale najpierw sobie uderzę w tego. A tu jest również most. Wow, to dotknąłem tych kolców? Aha, dobra, tu nie przejdę. Mogę tu zrobić tak. Okej, te kolce. Nie ma sprawy. Teraz będzie dobrze, żeby tędy iść. Dobra. Teraz tutaj. To jest który? Drugi? Trzeci? Drugi. Okej, czy jak teraz mam iść? Tu, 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 tu. Tu jest kula. Co mi to dało? Nie mogę jakoś tędy tutaj? Jakoś strzelić i tam się przedostać? A, tu jest oko, świetnie. Świetnie, most mi tutaj. A, kolce też. No to dosyć sprawiedliwie.
I jeszcze jeden. Tu jest w ogóle skrzynka. Może spróbuję ją teraz zgarnąć jakoś. Dobra, nie mam pojęcia, jak to zrobić. Może jakąś bombę tam trzeba podstawić, ale boję się, że nie zdążę. Okej. Wow, nie tędy, tędy. Jej, udało mi się. I tutaj jest skrzynka. Ej, to jest nadal na, na czas. Jak mam się tam dostać? Nie mam pojęcia. Tędy jakoś. Tu, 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 tu. Zaraz. Tam, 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 tam. Okej. Muszę iść. Kończy mi się czas. Nie takie łatwe to jest. Dobra, muszę tutaj przejść do góry i tam... Dobra. Chyba nie zdążę. No właśnie. I skrzynka znika pewnie. No cholera jasna. No świetnie. O... Spróbuję sobie jeszcze raz. Ostatni raz, powiedzmy. O... Okej. Nie wiem, coś popsułem przed chwilą. Dobrze, że oni w tym samym miejscu się pojawiają. Okej, szybko menu mapa. Teraz sobie zapiszę. Okej, najpierw jak to było? Tutaj muszę trzy. Ej, czemu? To ja robię? Dziwnego. A, to tylko ten most odsłania? To trochę bez sensu. Okej. Teraz muszę się przedostać na wschód. Czyli powiedzmy tędy. Przy okazji sprawdzę, czy da się tędy dojść do skrzynek. Da się. Ale nie tędy. Dobra, tu jest numer dwa.
Tu jest kula, to od razu sobie w nią strzelę. Może mi da coś. Okej, tu jest ten. No, czyli jak będę szedł tu... Dobra. Czyli nie mam iść tutaj od razu do góry, czyli tylko po tym moście. Będzie szybciej, bo tamtędy jest całkiem długo. Długa droga. Tu muszę iść którędy? Tu do góry. Okej, tu, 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 tu. Teraz tak, muszę się dostać w które miejsce. Cholera, nie pamiętam, jak to tam było dokładnie. Muszę obejść tu. Tak, tutaj, dobra. Jestem w dobrym miejscu to nawet. Teraz tylko nie zrobić jakiegoś faila. Dobra, mam skrzynkę. Wisdom. Dobra, na poziomie początkującym udało mi się to zrobić. Try your... No, dobra. Tutaj sobie zakończę odcinek. Dzięki za oglądanie, zapraszam na kolejne odcinki. No i na razie. Cześć.